Uwaga, światła.
Cieszę się ogromnie, że możemy tutaj dzisiaj wszyscy być. To nie jest otwarcie tego centrum, to jest spotkanie, które ma pokazać, że projekt został zrealizowany. Bardzo nam zależało, żebyśmy dzisiaj spotkali się w gronie własnym, w gronie z jednej strony pracowników I C M-u i z drugiej strony naj, najważniejszych ludzi, którzy przyczynili się do tego, że ten projekt mógł zostać zrealizowany. Pozwólcie, że zacznę najpierw od tej strony wykonawczej. Przede wszystkim od firmy P O R i pana Andrzeja Rogińskiego, dobrej duszy tego całego przedsięwzięcia, któremu chciałem osobiście w imieniu was wszystkich podziękować, bo jestem o tym głęboko przekonany, ta budowa nie odbyła się w sposób rutynowy, nie, nie była to jedna z wielu inwestycji realizowanych przez tę firmę, to jest inwestycja realizowana z sercem. Wyrażę moje głębokie słowa wdzięczności zespołowi I C M-u, który w realizację tego projektu włożył ogromnie dużo serca, czasu, emocji i zdrowia niekiedy.
Ja chciałem Państwu tylko powiedzieć, że ja rozmawiałem ze swoimi starszymi i bardziej doświadczonymi kolegami i oni mi powiedzieli, że jest coś takiego ciekawego, że jak się występuje w serwerowni i zdarzy się tak, że w tej serwerowni występuje świetny artysta, a przyjdzie też wrażliwa, wyrobiona, inteligentna publiczność, to nie wiadomo dlaczego, proszę Państwa, ale tak jest w serwerowniach, że ta publiczność zaczyna sama z siebie albo rytmicznie klaskać, albo nawet śpiewać. Ja przysięgam, ja wiem, jak to wygląda. Idą sobie polną drogą tacy, którzy dużo mogą, trąbka im do marszu gra. Dyrektory i prezesy, łasę to to na sukcesy. A tymczasem ja piłem w spale, spałem w pile i to jak na razie tyle. Hej, o hej. Znak szczególny mam na ciele, wytatuowany jeleni. Hej, o hej, o hej, o hej.
I dodatek specjalny do tej piosenki na dzisiejsze spotkanie. Proponował mi kierownik, bym się przespał w serwerowni. To jest na dzisiejsze spotkanie dopisane.